Cześć, witajcie. Dzisiaj jestem w Dworzysku w Szczawnie Zdrój i mam kask do jazdy konnej. Jest, byłam dzisiaj na drugiej lekcji i było super, już nawet kłus anglezowany mi wyszedł. Mm, w prawo i w lewo. Spójrzcie, to jest kask z Decathlonu za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Stricte do jazdy konnej. Rozmiar wybiera się tak, żeby po prostu głowa ładnie się umieściła, żeby było do połowy czoła, ale żeby nie uciskało. Z tyłu jest regulacja. Spójrzcie. Super sprawa. No, jazdy konnej należy mieć długie spodnie. Jest lato, więc mam getry. Długie skarpetki, żeby łydki były zakryte. No i pełne buty. To wszystko. Karnet w Dworzysku kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych za dziesięć jazd. To jest jazda indywidualna. Każda trwa trzydzieści minut. Jeśli ktoś nie chce kupować karnetu, to może kupić pojedynczą jazdę za pięćdziesiąt pięć złotych za trzydzieści minut. Później po dziesięciu jazdach można sobie wykupić jazdę grupową, co wychodzi taniej. Co więcej, to jest jazda w lonży, czyli w takim zadaszonym pomieszczeniu z piachem. To spokojnie wystarczy na pierwsze jazdy, bo po pierwsze jest strasznie gorąco, więc nawet na zewnątrz by było kompletnie bez sensu. Po drugie, na zewnątrz kosztuje więcej. Więc polecam w taki sposób to zorganizować. I co? I do zobaczenia w Dworzysku może.